Dzień dobry, witam. Przedstawimy teraz zagadnienie dla klasy piątej, temat numer 9. Kto nie ma książki, otwiera książkę dla ucznia.migra.pl. Wybieramy klasa piąta, podręcznik online. Szukamy temat numer 9, ozdabiamy tekst obrazami, zapoznajemy się z podtematem pierwszym, wklejamy do tekstu fragment rysunku. Następnie sposoby otaczania obrazu tekstem i wykonujemy ćwiczenie numer 2. Czyli otwieramy nowy dokument tekstowy Word najlepiej i opisujemy w nim następujące warzywa: ogórek, dynię, marchew, pomidor i ziemniak. Opisy możemy znaleźć w internecie. Czyli w naszym Office zalogowanym otwieramy Word, nowy pusty dokument i wyszukujemy. Możemy wyszukać sobie w internecie dynia, na przykład z Wikipedii. Pobieramy sobie opis, tylko troszkę dłuższy ten opis. Zaznaczamy tak, lewym przyciskiem myszy trzymamy Ctrl C, czyli kopiuj i wklejamy do Worda. Jeszcze troszeczkę więcej weźmiemy opisu. Jakieś ciekawostki na przykład. Zaznaczamy Ctrl C, wklejamy Ctrl V. OK. I tak kolejne warzywa, już tutaj mam przygotowane z internetu ściągnięte. Ziemniak, ogórek, marchew, dynia. Mamy wszystkie, ziemniak, mamy pomidor, marchew, ogórek, ziemniak. Ok. Kolejna część zadania. Tutaj mam w programie Paint przygotuję rysunki, nie musimy ich przygotowywać. Kto chce, oczywiście może namalować, ale możemy pobrać też rysunki z internetu i tu zaraz pokażę, jak to się wykonuje. Następnie wklej rysunki do dokumentu tekstowego. Ustal sposoby otoczenia obrazów tekstem, tak jak pokazano na rysunku numer 1. Tutaj mam, i teraz, czyli tak. Mamy tutaj różne pokazane opcje, tak? Równo z tekstem, za tekstem i tak dalej. To weźmy sobie na początku na przykład pomidor równo z tekstem. To pokażę też Państwu, jak to jest z Painta, na przykład sobie to wyciąć, tak? Czyli otwieramy aplikację Paint, malujemy jakiegoś pomidora, może być pędzlem, pomidor, pomidor w środku czerwony, no jak pomidorek, jabłko i ok, mamy rysunek w Paincie i chcemy jego część wkleić do Worda, czyli bierzemy opcję zaznacz, zaznaczamy nasz rysunek, kopiujemy, Ctrl C, bądź klikamy i w odpowiednim momencie w tekście go wklejamy. Czyli tutaj szukamy pomidor, gdzie tutaj mamy pomidor, mamy pomidor. Klikam kursorem w tym miejscu, gdzie chcę go wkleić i Ctrl V, wklej. I mam wklejony. I tak naprawdę to jest opcja równo z tekstem. Tutaj nie musimy nic zmieniać, tylko możemy najwyżej zmniejszyć, tak? Czyli klikamy na obrazek i za narożnik zmniejszamy pomidor. Ok, druga opcja. Mamy ziemniak za tekstem ma być. I to pokażę teraz, jak się to wstawia z internetu. Zdjęcie. Ziemniak mam w tym miejscu. Klikam kursorem na przykład na końcu. Biorę wstawianie, obraz i tutaj mamy z urządzenia naszego z komputera bądź z przeglądarki Bing, tak? I tu bierzemy z przeglądarki Bing, żeby wyszukać ten obraz. Wpisujemy ziemniak, Enter, bierzemy jakiegoś ziemniaka, ziemniaki, zaznaczamy dany obrazek i, czyli zaznaczony jest, i wstawiamy. Wstawia nam się ten obraz. Musimy czekać, bo jest pobierany z internetu. I jak się wstawi, musimy go zmienić, żeby był za tekstem. Musimy, o, jest wstawiony. Okay. I teraz on się wstawił pod naszym tekstem, a musi być za, czyli tak, musi być obrazek zaznaczony, bo zobaczmy, jak nie mamy zaznaczonego, to tutaj ostatnią zakładkę mamy pomoc. Jak klikniemy na obrazek, pojawiła nam się zakładka obraz. Wchodzimy w zakładkę obraz i mamy taką opcję jak zawijaj tekst. Klikamy zawijaj tekst i jest opcja za tekstem. Jeśli on będzie troszeczkę za tekstem, będzie troszeczkę utrudnione jego edytowanie. Tak żeby teraz do tego jakby przerobić, musimy troszeczkę sobie tekstu rozciągnąć. I to na przykład możemy sobie troszeczkę zmniejszyć. Obraz może troszeczkę na przykład sobie rozjaśnić, poszukać sobie jakieś różne opcje. I następnie z powrotem możemy wrócić tekstem. I mamy trzeci marchew. Marchew ma być przyległy. Mam akapit o marchewce. Klikam to sobie gdzieś w akapicie o marchew. I na przykład teraz wyszukamy sobie w internecie, tak, obrazek, czyli nowa karta, marchewka, enter, biorę sobie marchewkę Jest marchewka, obrazek i teraz klikam prawym przyciskiem myszy, kopiuj grafikę w moim przypadku, tak? Może być kopiuj obraz, kopiuj grafikę. Wchodzę do Worda, prawym wkleję albo Ctrl V, pojawia się obrazek, troszeczkę go zmniejszymy i też możemy wejść sobie w obraz i tutaj zmienić, bądź na obrazek dany kliknąć prawym przyciskiem myszy i w tym przypadku bierzemy przyległe. Zawijaj tekst i przyległe. Tutaj nie ma niestety przyległego w tym miejscu, zaraz poszukamy. Możemy zobaczyć przed tekstem to będzie. Tak, to akurat nie ma przyległe, ale przed tekstem będzie przed tekstem. Nie bardzo nam tutaj o to chodzi. Tutaj sobie przyległe. Kwadrat przed tekstem. Tutaj się nazwali tutaj kwadrat przed po prawej. Kwadrat po prawej. Ok, marchewka. Czwarta opcja, ogórek. Ogórek ma być przed tekstem. Czyli wstawianie, obraz, Bing, ogórek. Wyszukujemy. Szukamy jakiś odpowiedni obrazek. Ok. Wstawiamy i on ma być przed tekstem, czyli prawy, zawijaj tekst przed tekstem i przenosimy go na ogórka. Tutaj do ogórka. Prawy, zawijaj tekst przed tekstem. Jest. Tutaj troszeczkę w wersji online się tutaj to usuwa, ale jest przed tekstem. I piąta opcja, dynia. Dynia miała być w ramce, czyli szukamy, wstawiamy obraz, Bing, dynia, wstaw, prawym zawijaj tekst. Przed tekstem było, za tekstem było, równo z tekstem kwadrant, na przykład po lewej może być, czyli ramka na początku. Jeszcze raz prawym zawijaj tekst, kwadrat nie po prawej, przepraszam, kwadrat po lewej. Czyli mamy dynia, kwadrat po lewej, czyli inaczej ramka, pomidor po prostu wklejony równo z tekstem, Marchewka uciekła, tak? Gdzieś marchewka uciekła. Marchewka miała być z prawej strony i zniknęła. Zaraz to zrobimy. Jeszcze raz wstawimy marchewkę. Prawym kopiuj grafikę. I marchewka miała być, troszeczkę zmniejszymy. Prawym zawijaj tekst, kwadrat po prawej. Marchewka przyległa z prawej strony, ogórek przed tekstem, ziemniaki za tekstem. Tak wykonane zadanie. Możemy zmienić nazwę. Klasa piąta, stawianie obrazka. Tak zrobione zadanie udostępnianiem w naszej grupie, zespole na Teamsach. Dodajemy moją pracę, udostępniamy nasz plik i to wszystko. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.